Cześć, witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze. Dzisiaj już z włączonym mikrofonem, sorry za wczoraj. Tak to jest, jeżeli człowiek poleci chwilę na autopilocie, popełnia takie podstawowe błędy. Ale dzisiaj już z włączonym mikrofonem, absolutnie świadomie, a porozmawiamy sobie o czymś, co definitywnie będzie miało miejsce w przyszłości i to niedalekiej przyszłości, jeżeli chodzi o świat krypto, a więc zupełna zmiana roli stablecoinów w świecie krypto, jak i wejście w życie C B D Cs, czyli e, walut banków centralnych. E, To jest wręcz, to jest wręcz nieuniknione i widzimy to, że to absolutnie następuje. Sporo atakujemy naszego fiata i tutaj, i tutaj jest, tutaj jest, jest to nie do, że tak powiem, nie do zaprzeczenia. Pieniądz dekretowy z angielskiego fiat, z łaciny fiat, czyli dekret, rozporządzenie, czyli e, wszyscy wiemy, o co chodzi. Ten król jest już tak przez nas obnażony, że już bardziej nagi być nie może. Tutaj właściwie e, porównany wręcz przez, e, przez e, artystów do papieru toaletowego. Um, całkiem zresztą ciekawe zdjęcie, wam powiem. Tak w ogóle to to jest wenezuelskie boliwary i ile wenezuelskich boliwarów trzeba zapłacić za rolkę papieru toaletowego, takie porównanie. Ale ciągle z mojego punktu widzenia, tutaj zresztą kolega pisze, gdyby fiat był kryptowalutą, to prawdopodobnie byłby to najgorszy projekt na całym rynku. No właśnie, ale będą C B D Cs, czyli Central Bank Digital Currencies, czyli waluty cyfrowe banków centralnych, co będzie jeszcze gorsze, jeszcze gorsze z mojego punktu widzenia od naszych e, fiatów. Dlaczego? Bo jeżeli patrzymy na fiata i przypomina nam to rolkę papieru toaletowego, to jeżeli popatrzymy na C B D Cs, czyli um, waluty cyfrowe banków centralnych, to powiem Wam, że tutaj zamiast e, rolki powinien, e, powinny leżeć kajdanki. To jest, i to jest smutne z mojej perspektywy. Otóż, ale zacznijmy od samego początku. Od tych zmian, co właściwie widzimy, że nadchodzą. A więc um, widzimy, że rządy zaczynają dociskać, dokręcać śrubę, jeżeli chodzi o stablecoiny. Um, drugiego grudnia widzimy tutaj już następny artykuł, Kongres w Stanach dokręca śrubę, jeżeli chodzi o, o stablecoiny. Stablecoiny, czyli nasze U S D T, U S D C, cokolwiek używamy. W tej chwili jest to bardzo wygodne, używanie tych U S D C, U S D T w świecie krypto, kiedykolwiek chcemy wyskoczyć z wartością do fiata, a nie chcemy, że tak powiem, dotykać fiata, aby nie wpaść w jakieś ramki, gdzie musimy się martwić o podatki, zależnie od tego, gdzie na ziemi mieszkamy, to wyskakujemy sobie wygodnie, na jakiejkolwiek giełdzie jesteśmy, do U S D C, U S D T. Za U S D T stoi Bitfinex, za U S D C stoi Coinbase, jeżeli nie wiedzieliście o tym. Ale, ale to będzie wiadomo, że kiedy Stany i inne kraje zaczną dociskać śrubę, to niestety, ale te stablecoiny zostaną uregulowane. I powiem Wam, że dlaczego mogą być uregulowane? Bardzo prosto. Będą uregulowane dlatego, ponieważ za tymi stablecoinami stoją scentralizowane podmioty, czyli firmy. I koniec. Więc jeżeli rząd uderzy młotkiem w stół, to ten podmiot musi podskoczyć. Jeżeli uderzy dwa razy, to ten podmiot musi podskoczyć dwa razy. A więc tak te firmy będą tańczyć, jak rząd będzie im wystukiwał młotkiem prawa na stole rytm. I tak to wygląda. Nie ma innego wyjścia. Będzie to również troszkę ułatwieniem, ponieważ może popatrzymy na, jeżeli popatrzymy na to, co się dzieje, to również widzimy, że na przykład Visa tutaj przygląda się i kieruje swoją uwagę w stronę na przykład stablecoinów, jak tutaj wkręcić U S D C do siebie tak, aby było używane, więc zainteresowanie jest olbrzymie w tym kierunku, ale wszystko musi iść zgodnie z regulacjami, więc musimy być tego świadomi, że takie coś nadchodzi, że takie coś się zbliża i po prostu, a, i po prostu o tym wiedzieć. Nie po prostu nie być zaskoczonym, bo nie ma się co po prostu dziwić. Um, czy powinniśmy uronić łzę za tym U S D C, U S D T? A, może trochę. Na pewno świat krypto wypracuje swoje inne stablecoiny, które będą oparte na zdecentralizowanym świecie, gdzie będziemy mogli w różny sposób to używać, coś a la D A I, a może coś bardziej, bardziej, jeszcze bardziej zdecentralizowanego, może nie specjalnie opartego na jakiś tam, nie w tym stylu wypracowany, że tak powiem, ten stały kurs, ale jeżeli chodzi o te w tej chwili najbardziej popularne firmy, które stoją za tymi stablecoinami, to ja myślę, że one po prostu zrobią tylko taki, taki myk i przekształcą się w jakieś tam banki pracujące w świecie, pracujące w świecie krypto, łączący świat krypto ze światem tradycyjnym. Więc tutaj nie ma się co dziwić. Nasze U S D T póki co, jeżeli tam używamy tych U S D T, no to musimy wiedzieć o tym, że w pewnym momencie może to być, może być to taka, taka ciekawostka, że będziemy musieli pomyśleć, co z tym zrobić. Czy, ale ja bym się tutaj w tym momencie aż tak bardzo tym nie przejmował, ale trzeba mieć oko na to zwrócone. Gorszą sprawą dla mnie jest, jest temat właściwie tych walut banków centralnych. Bo tak jak powiedziałem, waluty banków centralnych to będzie już takie, to będzie już taki prawdziwy kaganiec i prawdziwe kajdanki na każdego, każdego używającego takiego portfela człowieka, ponieważ um, tutaj mam Amelegion, Amelegion, Amelegion pisze na przykład, że Accenture stoi za dziewięćdziesięcioma procentami światowych C B D Cs. Accenture jest w partnerstwie z Ripple od dwa tysiące piętnastego roku. Temenos w partnerstwie z Ripple. Wiemy, że, wiemy, że ludzie, którzy pracują nad tym, to są definitywnie ludźmi, którzy wiedzą, o co chodzi, więc w pewnym momencie te C B D Cs wejdą w życie. I to nie już jest kwestia czy, tylko jest kwestia kiedy, bo wiemy, że zarówno Chiny, Stany, jak i inne wielkie banki centralne mają w przygotowaniu wypuszczenie swoich cyfrowych walut banków centralnych. Teraz, a jak to będzie wyglądało z mojego punktu widzenia? To będzie tak, że musisz sobie zdać sprawę, że w momencie, kiedy założysz ten portfel i będziesz używał tych walut, to każda twoja transakcja od momentu założenia portfela aż po grób będzie zapisana na wieki wieków amen w tym łańcuchu transakcji i będzie wiadomo wszystko, co zrobiłeś. Więc jeżeli w pewnym momencie rząd zdecyduje lub rządzący zdecydują, że na przykład, że na przykład kupiłeś lek H C Q, którego, którego rząd zabronił kupować, na przykład widzimy o tym, wczoraj się trochę, że tak powiem, nakręciłem, jeżeli chodzi o ten cały, o tą całą pandemię, ponieważ znowu miałem rozmowę z kimś i, i powiem wam, że po prostu tutaj mamy artykuł z końca marca, kwiecień, okej, kwiecień. Um, i jest uchwalona specustawa, która zabrania handlowania właściwie H C Q przez, czyli tym chlorochiną, czy jakkolwiek się to wymawia, przez nasze apteki, która do tej pory była normalnie dostępna w aptekach. A, a gdy popatrzymy na wszystkich doktorów, którzy mówią o doktorów, którzy pracują właściwie na, na, na tej linii frontu z, z, z całą tą pandemią, to pokazują, że H C Q works, pracuje. Nie wiem, dlaczego nie jest, nie jest używane. I to nie jest tak, że powinniśmy siedzieć w domu, pić herbatę i czekać, aż nas kopnie i zabiorą do szpitala i wtedy będą nam podawać wszystko, co tam mają lub nie mają, tylko powinno być tak, według tych doktorów, których ja tutaj obserwuję, że powinniśmy, jeżeli jesteśmy chorzy, od razu doktor pierwszego kontaktu powinien nam przepisać taki zestaw, jak, jak jest tutaj, czy jak tutaj ktoś drugi, um, że tak powiem, podaje, na przykład ten zestaw. Powinien nam po prostu przepisać ten zestaw, to był w ogóle dostępny w Polsce. I, a, i tyle. I powinniśmy siedzieć w domu i wziąć ten zestaw i nie trafiać w ogóle do szpitala. A w tym momencie to jest herbatka i czekaj, aż będziesz w szpitalu i wtedy dopiero będziemy ci mówić. Wszyscy mówią, tyle zgonów. Dobra, nie będziemy o tym mówić. Dobra, wracamy do tematu, sorry. Właśnie, tak to jest, jak się, jak się rozkręcę. Dobra, a więc o czym mówiliśmy? Aha, o właśnie, o y, waluty banków centralnych. Cyfrowe waluty banków centralnych. Więc jeżeli rząd, będziesz miał ten portfel, jeżeli rząd zauważy, że wydałeś pieniądze nie w tym kierunku, co powinieneś wydać, bo oni przecież dekretem ustanowili, że nie tam powinny trafić twoje pieniądze, to wtedy nagle pyk i twój portfel jest zamrożony i dostęp do twojej gotówki jest zamrożony i jesteś odcięty od rzeczywistości. To jest niesamowite, co się może wydarzyć. Dlatego właśnie, dlatego właśnie a myślę, że banki centralne, gdy wypuszczą te swoje waluty cyfrowe, to będzie, to będzie bardzo źle i niestety spora część hołoty się na to załapie i będzie cierpiało. I dalej nie będą wiedzieć, dlaczego cierpią. Ale całe szczęście, świat krypto jest szeroki i wiemy my, na czym to wszystko polega i potrafimy zdać sobie sprawę, że największą wartością w świecie jest decentralizacja tego wszystkiego, co jest w świecie i wtedy, kiedy nikt tym absolutnie nie zarządza i mamy jasną sprawę, wolny rynek ustala zasady. Więc, więc mam nadzieję, że właściwie poprzez to, że uczestniczymy i rozmawiamy ze sobą i, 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 i próbujemy się uzupełniać swoimi doświadczeniami, wiedzą i przewidywaniami, trafia to do szerszej i szerszej i szerszej grupy osób i będą potrafili, um, będą potrafili się odnaleźć w tym nadchodzącym, nadchodzącym świecie, który może być, nie, może być całkiem niełatwy. Um, więc tak jak U S D C, U S D T w świecie krypto w tej chwili będzie prawdopodobnie, będą mu założone kajdanki, tak C B D Cs pojawią się w świecie tradycyjnym i to będą um, kajdanki na zwyczajnych ludzi, którzy totalnie nie będą rozumieli znaczenia tego wszystkiego, a walka z gotówką, który, którą, którą i tak specjalnie, że tak powiem, nie jesteśmy fanami tej gotówki, walka z gotówką będzie trwała aż do momentu, kiedy albo totalnie zrobimy tak, że ta gotówka będzie tak bezwartościowa, że ludzie przestaną w ogóle na nią zwracać uwagę i przerzucą się na waluty banków centralnych, cyfrowe, czyli każdy będzie w swoim portfelu miał, w swoim telefonie miał portfel i tam będzie dostawał swoją emeryturę w cyfrowej walucie banku centralnego i tak dalej, i tak dalej. I potem będzie miał dyktowane zamiast kartki, tak jak mieliśmy w P R L-u, kartki na mięso, kartki na cukier, kartki na coś tam, kartki na czekoladę, kartki na wódkę. Tak już w, na poziomie portfela jest to absolutnie do zrobienia, że będzie można kontrolować to, na co obywatele wydadzą swoje pieniądze. I tak jak, tak jak napisałem, po prostu, tak jak napisałem, tak myślę. Naprawdę myślę, że ilość kuponów obozowych w portfelu um, trzeba naprawdę podchodzić do tego z, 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 z głową i ograniczać wpływ władzy na moje życie. Ograniczasz wpływ władzy na życie wtedy, kiedy nie dajesz władzy swojej wolności, a swoją wolność oddajesz właśnie poprzez kupowanie ich, używanie ich kuponów obozowych. Więc tak bym to nazwał. Teraz jedną ciekawostkę jeszcze chciałem Wam pokazać, jak w tym wszystkim odnajdują się banki, banki komercyjne. Banki komercyjne będą miały ciężko, banki komercyjne będą miały bardzo pod górkę, ponieważ kiedy banki centralne wejdą jak husaria w piaskownicę, to banki komercyjne będą miały jeszcze gorzej. A, a nie robią nic, aby zachęcić ludzi do, że tak powiem, zaufania im lub nawet wspierania ich. Oto przykład reklamy, która się znalazła w skrzynce pocztowej u jednego z moich znajomych. Każde tysiąc złotych, które masz dziś, za rok będzie warte dziewięćset pięćdziesiąt, a za dziesięć lat tylko siedemset sześćdziesiąt. Więc proponujemy Ci oprocentowanie jeden i pół w skali roku. Nie trzymaj swoich oszczędności na rachunku bieżącym, tylko zainwestuj w lokatę na jeden i pół procent. Ok, każdy, kto potrafi liczyć, większość ludzi najwyraźniej, e, chociaż nie, myślę, że potrafi. E, tysiąc złotych to jest piętnaście złotych w skali roku. A więc zamiast stracić pięćdziesiąt, stracisz tylko trzydzieści pięć w skali roku. Co ty na to? Całkiem niezły interes. Więc myślę, że banki centralne strzelają sobie sami w kolano w tej chwili, nie wychodząc naprzeciw ludziom, tylko jeszcze bardziej walcząc o to, żeby, żeby nas okraść jak najbardziej z naszych pieniędzy. Nie dość, że mają nasze pieniądze, nie dość, że zarabiają na naszych pieniądzach. Ilość, ilość zarobków, które w tej chwili banki wykazują, są większe niż kiedykolwiek w historii, poprzez to właśnie, że każą płacić sobie za przelewy, każą płacić sobie za trzymanie konta, każą płacić sobie za usługi, nakładają kary, wrzucają różnego rodzaju pożyczki, które są Oni mają pieniądze za darmo, a pożyczki dają nam na procenty wręcz niesamowite. Nawet dziesięć procent to jest kosmiczny procent, jeżeli chodzi o, o pożyczanie pieniędzy obywatelom. Więc to wszystko nie przekłada się na zaufanie ludzi, jeżeli chodzi o banki. A do tego jeszcze sami w środku kombinują tak, że co chwilę jakiś bank ma jakieś problemy. Więc nie dość, że, nie dość, że ludzie coraz mniej ufają bankom, to jeszcze nadchodzi, nadchodzi husaria, która pozamiata te banki, a więc banki centralne totalnie wyrównają ziemię i skoszą banki komercyjne. Więc to będzie bardzo, bardzo duża ciekawostka w naszej przyszłości. I do tego wszystkiego właśnie, tak jak powiedziałem, przygotowujemy się przez to, że znamy i poznajemy świat krypto coraz bardziej i bardziej i bardziej i wiemy, w jaki sposób się tutaj zachować. Dobra. A teraz na koniec ciekawostka dla wszystkich tych, co dotrwali do końca mojego filmu. Otóż mam taką rozkminkę, którą, na którą próbuję, próbuję pracować. Nie wiem jeszcze dokładnie, jak to rozegrać, ale mam nadzieję, że jakoś uda mi się to rozegrać. I kiedy większość, większość ludzi próbuje znaleźć interes na tym i zmonetyzować swoją bazę, że tak powiem, subskrybentów w jakikolwiek sposób, wciskając im, um, nie wiem, jakiś cokolwiek, jakiś produkt, który by kupili od nich bezpośrednio, czy to jest kurs, czy to jest jakaś tajemna wiedza, czy to jest po prostu um, wyznania kuli szklanej. Tak cały czas myślę, w jaki sposób podciągnąć, podciągnąć nas tu wszystkich pod, pod coś, co dawałoby nam możliwości e, wspólnie. I powiem wam tak, dużo razy dostaję różnego rodzaju oferty. I tak cały czas te oferty odrzucam. Przykładowo dzisiaj, to jest trzeciego grudnia, następna oferta. Tych ofert dostaję w tej chwili dosyć, dosyć sporo. I znowu jakiś tam nick, który jest menadżerem w jakiejś tam stronie. Czekajcie, zobaczymy, co to za strona jest w ogóle. Um, co to jest za strona? Co to jest za strona? Okej, to jest to. A więc jakiś nick, który mają tutaj, który, którzy handlują reklamami i tak dalej, i tak dalej. Próbuję wcisnąć tutaj swoją, swoją stopę. A więc jak to myślę? Myślę w taki sposób, aby e, społeczność tutaj moja, która jest zgromadzona na moim kanale, czyli moi subskrybenci, w jakiś sposób mogli skorzystać z tego, że kanał jest taki, a nie inny, że mamy już prawie piętnaście tysięcy subskrybentów i te oferty się pojawiają. Ja je odrzucam, ale teraz sobie myślę, że gdybyśmy tak w jakiś sposób wypracowali jakąś metodę, gdzie na przykład, powiedzmy, przyjmuję deal, dogadalibyśmy się, przyjmuję deal od tych ludzi, czy od jakichkolwiek innych ludzi, którzy do mnie piszą, za na przykład płaconego w bitcoinach i na przykład ten deal byłby na, przypuśćmy, jedną dziesiątą bitcoina, prawda? Jedną dziesiątą bitcoina. Teraz ta jedna dziesiąta bitcoina byłaby rozdysponowana między nami fifty fifty, czyli pięćdziesiąt procent trafia do Was i pięćdziesiąt procent trafia w jakiś sposób na mój portfel. Zrobilibyśmy to tak, aby to było jakoś, że tak powiem, jakoś transparentnie, czyli na przykład jakiś portfel bitcoinowy, na który ta firma wpłaca na przykład jedną dziesiątą bitcoina i wtedy wszyscy widzimy, co jesteśmy w naszej społeczności, ludzie, którzy są stałymi subskrybentami, ludzi, którzy, którzy zawsze wspierali i wspierają mój kanał, mieliby swoje podłączone portfele pod to i po prostu, że tak powiem, popychalibyśmy tą kasę. Po prostu nie możemy być, tak myślę, że nie możemy być baranami, którzy, którzy są goleni, ale jeżeli mamy taką możliwość, to co jakbyśmy tych wszystkich baranów, którzy się w naszą stronę kierują, myśląc, że w jakikolwiek sposób nas wykorzystują, co jak my byśmy ich spróbowali ogolić? Więc myślę nad tym, jeszcze nie wiem dokładnie, jak to rozegrać. Po prostu powiedzcie mi w komentarzach, co o tym myślicie. Jak by to rozegrać, żeby było to, żeby było to korzystne dla nas. Jest sporo osób, które naprawdę już rozpoznaje, patrząc na, patrząc na komentarze i, i zastanawiam się, że chciałbym na przykład tym osobom, które na przykład uczą się tradować, zamiast używać swoich pieniędzy, jeżeli na przykład wypracowujemy jakieś, jakieś drobne, mogli sobie po prostu używać tego na przykład do uczenia się tradowania, zamiast uczyć się ze swoich pieniędzy. Um, czy ktoś chce budować jakiś portfel, czy, czy cokolwiek innego. Po prostu te drobne mogłyby być, mogłyby być, że tak powiem, rozparcelowane między nas. Um, powiem wam tak, kiedyś, i dlaczego o tym mówię? Bo myślę o tym dlatego, że w, w pewnym momencie um, było tak, że na przykład Witalik o tym mówił, że pisał jakieś marne artykuły za pięć bitcoinów za jeden artykuł, co było tam parę groszy, a w tej chwili te pięć bitcoinów, no to zobaczcie, jaka jest kwota. Więc w tym momencie, jeżeli by ci że tak powiem, reklamodawcy wrzucali nam kwoty w krypto jakieś, nie wiem, czy to Ethereum byśmy przyjmowali, czy cokolwiek innego, to przetrzymane to długoterminowo za rok mogłoby się okazać, że, że nie zarobiliśmy, nie wiem, tysiąca dolców, tylko zarobiliśmy na przykład dwa, cztery w tym samym, w tym samym, w tym samym czasie, przetrzymane po prostu na portfelu przez jakiś czas. Więc myślę, jak to rozegrać. Nie chciałbym po prostu, nie chciałbym po prostu tego zrobić w taki sposób, żeby to było zbyt nachalne, zbyt jakieś takie nie do przetrawienia, ale ciągle myślę, że szkoda ich po prostu puszczać tak i wiecie, odrzucać. Forsa się pcha przez okno, a że wy w jakiś sposób musicie to trawić, no to wam się również należy. Tak to myślę. I teraz tylko jest kwestia, w jaki sposób to rozegrać i czy w ogóle tym się zajmować, czy po prostu pal licho zostawić to i, i, i lecimy dalej z tematem. Jak myślicie? Dajcie mi odpowiedź w komentarzach. Dzięki wielkie. Trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem.